Temat taśm wraca jak bumerang. Mam tutaj dwie bardzo podobne taśmy. Taka taśma akrylowa, którą jak widzicie, bardzo trudno rozerwać. Ona się po prostu naciąga. Od razu mówię, że będzie się słabo trzymała i na pewno przy dłuższym magazynowaniu będzie się po prostu odklejała od pudełka. Natomiast tutaj mamy taśmę kauczukową o kleju kauczukowym. Odkleja się ciszej i ją możemy bardzo łatwo. I zarazem ta taśma będzie dużo mocniej trzymała i będzie dużo bardziej trwała. Dlatego zwróćcie uwagę, na co wydajecie pieniądze, bo uwierzcie mi, że cena nie jest tutaj wielką różnicą, a jakość zasadnicza. Jeśli masz jakieś pytania dotyczące taśmy, przeprowadzek, kartonów, to pisz do mnie na priv. Po to jest ten kanał, żebyśmy sobie pomagali.